Witam Państwa z Sobótki, z Tąpadeł, przepraszam. Jesteśmy na wczasach w tych góralskich lasach. Popijamy piwko. Okolica piękna.
Górale pracują, traktor jedzie.
Po lewej stronie widok na Ślężę. Po prawej widok na Radunię. Jutro obydwa te szczyty. Szczyty, no a góreczki dla niektórych. Chyba raczej zaliczymy. Dzisiaj zrobiony mały rekonesans, a mieszkamy sobie oto w takim zakątku. Mamy ognisko do dyspozycji, ruszt, taki basen kryty, może być odkryty. To jest nasza chatka, oczywiście. Także bawimy się super. A jutro, jutro koniec zabawy, jutro będzie zdobywanie i ciężka praca. Schodzimy teraz z Raduni niebieskim szlakiem, fajnie. Tor z przeszkodami, jak ktoś ma konia, to Pardubicka. Proszę, zobaczcie sobie ze ścieżki, jaki widok, jakie są krajobrazy. Polecam bardzo Radunię, jak ktoś nie był. Polecam szczególnie to miejsce, ten szlak, którym my żeśmy podchodzili. Fajnie w dupkę daje totalnie, aż biodra siadają. No musimy się schylić. Łobos!
Zobacz, ten znowu są kamienie te takie.
Pięknie.
O, tu są dalsze chyba części wałów.
Mhm. No,
Pięknie to wygląda.
O, będziemy skakać.
A najważniejsze to jest to, że żona kolację niesie. Nie tylko Dariusz zbiera grzyby w lesie, my tak samo. Także Dariusz, jak jesteś w okolicach, a nie, bo to będzie w późniejszym czasie wpuszczane na YouTube'a.
No, pozdrawiamy Dareczku.
Ale pozdrawiamy Cię, Darek. Szukaliśmy tego miejsca i znaleźliśmy. Za rok będziemy inne rzeczy też w tych stronach oczywiście robić. Polecane przez Ciebie.
Idziemy na dzieci.
Magia. Dla ludzi kochających góry, a nie równiny, to jest naprawdę magia. Powietrze, widoki, ludzie na szlakach bardzo mili. Nie to co w Biedronce, w sklepie, w mieście, że patrzy na ciebie jak nie masz maseczki, jak na kosmitę, na wroga, że najchętniej to by ci gardło poderwnął, bo się boi, że go zarazisz.
Tak.
No i tak sobie idziemy takim szlakiem, jak pięknie drzewka są pospuszczane z przeszkodami. Jak ktoś lubi przeszkody, to polecam. Super, naprawdę.
Jezu, tak to.
Proszę, idąc dalej niebieskim szlakiem. Piękny widok na szczyt Ślęży z nadajnikiem, wieżą charakterystyczną.
Mm.
A tam proszę zobaczyć sobie w dół, jak pięknie to wygląda wszystko. A siebie, kurde, pokażę wam, żeby nie było, że to nie ja.
<laughs> Tak, ale ja to ja.
Ja to ja, a ty to ty.
Super. I powietrze dosyć przejrzyste jest. Także widoki są, kurczę, niesamowite. Naprawdę warto poświęcić te parę godzin na łażenie po bezdrożach. A i dużo ciekawych miejsc można zobaczyć sobie. Ciekawych ludzi poznać. By nie było, góry mają coś w sobie. Tak fajnie wygląda w dół. Idziemy sobie na dół do gardzieli. O, kasku chwilę spadło, ja pitole. A, już jesteśmy w gardzieli. Pięknie. Po boku ściana skalna. A pod spodem kilka ładnych metrów. Po prawej skały. Piękny widok.
Ależ pięknie.
Mhm. Wychodzimy sobie teraz na słoneczko.
No tu jest ten wodospad.
A, dobra, to już tam idziemy.
Już jesteśmy na, na wodospadziku. Ale żeśmy marnie trafili, bo pod słońce.
No, ale pięknie.
No to muszę wejść tam w cień bardziej, gdzie słońce nie łapie.
No to tam jest bardziej.
To chyba nie było
Dzisiaj jest dzień trzeci. Jesteśmy w Szklarskiej Porębie. Robimy sobie mały odpoczynek przy kruczych skałach. Widoki piękne. Tutaj panowie z desantu sobie ćwiczą bloczki. Piękny strumyczek.
Skałki aż do góry widać. O, tutaj jakaś pani sobie stoi na skale. Proszę bardzo. Widoczek. I to na razie tyle. Witam ponownie. Właśnie wchodzimy na punkt widokowy. Kurcze skałki. No, skałki nie są za duże, takie skałki malutkie. O, jest to. Obejrzeć sobie. Teraz pójdziemy sobie na taras, się przejdziemy. Będziemy robić z tarasu jakiś krótki filmik może zrobimy.
Ale pięknie. I tam też, nie?
Widoczek piękny.
Z drugiej strony skały.
No.
Ci ćwiczą właśnie tu, widzisz?
Mhm.
Jesteśmy tu przy tej, przy, przy tym, przy tym potoku.
Też z tamtej strony żeśmy szli.
Mhm.
A jeszcze pójdziemy na drugą.
Tak.
Jesteśmy, to obejdziemy.
Pięknie.
No, ślicznie. Stołowe. Hm.
Mhm.
Jak na stole.
Piękne. Piękne. A ludzie do Egiptu jeżdżą, kurde.
Hmm.
Grzać się. Tutaj jest, kurczę, jak patrzyliśmy, dwadzieścia dziewięć i pół stopnia. Dzisiaj, a to jest szesnastego wrzesień, tak? Dzisiaj.
Tak, chyba tak.
szesnastego wrzesień i dwadzieścia dziewięć i pół stopnia. Proszę, jak pięknie.
Można naokoło przejść? Nie.
Można przejść. Chyba.
Nie, nie. Nie. Coś tam dalej. Ja się nie stracham lekko.
Co? Proszę, a tam w oddali panorama Szklarskiej Poręby właśnie. Jak pięknie tutaj. Warto powchodzić, parę litrów potu spuścić z siebie, ale nasze polskie góry są bardzo piękne i urokliwe. Dziękujemy. To by było na tyle.